Jesteśmy live, poszło. Także Hola Culés, witamy wszystkich bardzo serdecznie. Tym razem nie w podcaście, tylko w studiu przedmeczowym, w którym jak zwykle nie będziemy gotować. Może kiedyś,
Nie tylko dlatego, że nie umiemy, przynajmniej ja.
ale głównie dlatego, przynajmniej ja, <laughs> ja też. Także powoli się ekipka zbiera. Jesteśmy live na Buniu, jesteśmy live na YouTubeku, więc
Prezydent jest zawsze live, więc to nie dziwi.
oczywiście, że tak. No ja jestem podłączony do, do internetów dwa cztery na dobę. Jak <clears throat> mini jack. Yy, dobra. Siemano, siemano, cześć, cześć, cześć. To those of you who don't speak uh, Polish, I'm sorry to disappoint, but this live will be in Polish.
You can try to learn.
Yeah. <laughs> Bo mamy też ludzi z, z, z YouTube'a, na którym jest, jak wiadomo, dużo filmów po angielskiemu. Dawajcie łapki w górę, suby i w ogóle, to wiecie pewnie. A my zaczynamy. Zacznijmy może od przewidywań, nie od składów, do składów zaraz przejdziemy. Także Michał, pytanie do ciebie, jaki przypomnij, bo nie patrzyłem na typera naszego grupkowego, przypomnij, jaki, jaki tam wynik u ciebie.
Jaki wynik? No ja bym strzelał, czy inaczej. Postanowiłem się zabezpieczyć podwójnie. To znaczy, po pierwsze dałem w typerze zwycięstwo wysokie P S G, właściwie z takim samym stosunku jak ten w pierwszym, to w pierwszym meczu, żeby skończyło się potem osiem dwa niestety, co jest naszym ulubionym wynikiem, ale też postawiłem jakieś drobne już rzeczywiście realne pieniądze na remontadę, więc mam nadzieję, że się uda. Dzisiaj widziałem, że właśnie ktoś na Twitterze chwalił, że udało mu się obstawić remontadę te cztery lata temu i obstawił na to sto złotych, no co już jest całkiem przyzwoitym zarobkiem przy takim kursie.
Mhm.
Ja wtedy akurat nie stawiałem, ale stawiałem za to parę lat wcześniej w meczu, gdzie przegraliśmy z Milanem zero dwa w pierwszym meczu, no i potem był rewanż i tam mi się udało trafić dokładny wynik, czyli cztery zero dla nas tam, z tego co pamiętam, chyba Xavi, takie były dwie sytuacje po dwóch rogach w ogóle. Taki dosyć niecodzienny mecz. Chyba był dwa tysiące trzynasty rok, jeżeli dobrze pamiętam.
Mhm.
E, okej. E, tutaj Marcin mówi, że, że tak samo obstawia. No dobra, ja obstawiam dzisiaj, to znaczy ja oczywiście będę kibicował i będę wierzył do ostatniego momentu, natomiast obiektywnie rzecz biorąc obstawiam niestety dzisiaj literkę L, czyli porażkę niestety. Dlaczego? Bo, bo tak. Co właściwie się zmieniło od pierwszego meczu z P S G? Laporta jest prezydentem, okej. Wbrew temu obrazkowi, który wrzucałem wczoraj na Insta, nie będzie go na boisku, więc nie przewiduję, żeby miał sam zrobić tę remontadę. No i poza tym to właściwie nic. Mbappe nadal szybko biega. Lenglet z Minguezą nadal są dosyć elektryczni, tak?
No właśnie,
To mówią ci komentatorzy. Właśnie, przy okazji ja chciałbym spytać, skąd się wzięło określenie, że ktoś jest elektryczny, bo jak babcię kocham, nie wiem skąd to się wzięło i co to oznacza. Nie uważam, że to jest straszna głupota, ale może nie mam racji. Także jak wiecie, to napiszcie.
kiedyś, kiedyś nawet widziałem, nawet ja, ale chyba chodzi coś właśnie tak, że cię może po prostu prąd nagle kopnąć, tak wiesz, bo jest niestabilny generalnie prąd, prawda, elektryczny, no i tutaj jest dokładnie tak samo, że nawet nie wiesz kiedy i cię coś kopnie, tak rozumiem, natomiast co do tego, co się zmieniło, to rzeczywiście na korzyść to się zmieniło niewiele, a można powiedzieć wręcz odwrotnie, bo przecież straciliśmy jednego ze stoperów, który z P S G grał, no akurat nie grał jakoś genialnie, a pole naszego manewru jeszcze się zmniejszyło, no bo przecież w pierwszym meczu był Gerard Piqué, nie było Ronalda Araujo, a teraz nie ma ani Ronalda Araujo, ani Gerarda Piqué.
No właśnie. No właśnie, więc skąd powodu do optymizmu w takim razie, panie Michale?
Ze wspomnień
Poza tym, że ponieważ tak, ze wspomnień.
pięknego tygodnia, zbudowania moralnego tej drużyny. No i co, chyba właściwie na tym to się może kończyć, no bo sama, sa, samo P S G też nie jest osłabione w porównaniu do tego pierwszego meczu zanadto. Wychodzą trochę innym składem, natomiast no nie wiem, czy to jest aż taka różnica gigantyczna, że wypadł Moise Kean, a zamiast niego jest ostatecznie w pierwszym składzie jednak Julian Draxler, a nie Di Maria, który był awizowany. Di Maria z kolei jest na ławce. Nie ma Neymara, jak już doskonale wiemy, na ławce jest nasz stary znajomy Rafinha, no ale zwłaszcza ten środek pomocy, który nas tam bez, bezlitośnie punktował, czyli Verratti, Paredes i Gueye, pozostaje taki sam.
No właśnie. I nadal mamy Busquetsa w pierwszym składzie, który będzie dzisiaj pewnie znowu miał um, karuzelę. Także, także tak. Yy,
Tak, jak to mówią komentatorzy ostatnio, co mi się bardzo spodobało, w sumie nawet nie wiem, czy skojarzy, z czego to jest, bo to, to miejsce chyba nie istniało, gdy się wyprowadzałeś z Polski, ale ostatnio słyszałem takie określenie, że to jest darmowa Energylandia.
To jest jakiś park rozrywki.
Tak, największy park rozrywki w Polsce i w ogóle w tej części Europy.
Wiem, wiem, bo jak ludzie czasami do Barcelony przyjeżdżają, to pytają się właśnie o PortAventura i jak to jest w porównaniu do Energylandu, czy tam Energylandii i
PortAventura. To ja mogę powiedzieć, że Energylandia miecie w PortAventura, z tego co mi wiadomo. Przynajmniej miotła, jak byłem w, jak byłem w PortAventura te osiem dziesięć lat temu, a w Energylandii rok temu. To rzeczywiście ekstremalne doznania.
Michał, tutaj dostajemy informację, że słabo cię słychać, także musisz być bliżej mikrofonu, hehe.
Ja właśnie nawet do końca nie wiem, który mikrofon mi tu teraz zbiera, czy ten słuchawkowy, czy ten.
A to pewnie dlatego. To pewnie dlatego.
No właśnie. Postaram się przybliżyć tak czy siak.
Krzycz.
Będę krzyczał.
Będę. Dobra.
Jak to myślę ściganym.
No, więc tyle co do przewidywań, także no, ja niestety negatywnie, ty mm, pozytywnie, no ale zobaczymy. Yy, I może teraz przejdźmy do, yy, do komentarzy. Także dawajcie znać, jakie tam dzisiaj yy, nastroje. A, właśnie.
Marcin wysłał wiadomość prywatną, że tylko powiem, że on fajny kufel, bo widzę na zdjęciu, że on ma dokładnie taki sam. To fakt, kufel jest fajny, tutaj prezentuję.
Aha.
Acz przyznam się, że to nie jest kufel mój, tylko mojej dziewczyny, która też zresztą jest fanką Barcelony, więc to gościnny kufel dla mnie.
No, potwierdzam, nawet byliśmy na meczu. W grudniu dwa tysiące dziewiętnastego, dobrze pamiętam?
Tak jest.
Celta to była chyba. Ja tak podglądam sobie w międzyczasie mecz, który tak naprawdę moim zdaniem będzie ważniejszy dla nas niż, niż ta remontada, no chyba że będzie remontada, ale jeżeli nie, no to już jest pozamiatane, więc Atletico póki co dwa jeden z Bilbao niestety dla nas i słyszałem, że niejaki Grubasek strzelił coś tam. Tak, w dziesiątej.
Tak, natomiast rzutu karnego ja powiem szczerze, że meczu nie widziałem, więc ciężko mi powiedzieć, czy to był słuszny rzut karny, ale tak.
To jeszcze możesz włączyć. Jeszcze możesz włączyć. <laughs> Tak, witamy wszystkich. Już panowie wylewają smuty. O, proszę bardzo. Pierwszy komentarz. Nie, to jest po prostu racjonalna ocena wydarzeń boiskowych oraz poza, pozaboiskowych.
A ja tak, a ja przyznam się, że na ten mecz, skoro to ma być pożegnanie z Ligą Mistrzów, tak niestety najprawdopodobniej będzie, no miejmy nadzieję, że nas tutaj zaskoczą. Powiedziałeś, że jestem optymistyczny, może jestem mniej pesymistyczny niż ty, czy optymistyczny to bym nie powiedział, ale tak, ja sobie postanowiłem, że to będzie godne pożegnanie, dobre piwko, jakieś dobre jedzenie i mam nadzieję, że
Tak. No tak, no przede wszystkim, żeby traumy nie było kolejnej, to będzie już super. Żeby nie było kolejnego Bayernu właśnie tutaj, tak jak mój penista z Penny Łódź Sylwek skomentował, to już naprawdę będzie okej.
Ale mamy niewysokie te wymagania chyba, co? Jeżeli tak podchodzimy. O, tutaj mamy ciekawy komentarz. Oczywiście nie odpowiemy na wszystkie, ale czy uważacie, że przyjście Aguero za dobre rozwiązanie dla naszego ataku? No to może Michał, od ciebie zaczniemy.
Nie, najkrócej mówiąc, to znaczy nie, nie tego absolutnie oczekiwałem, chyba że jest to element jakiejś większej gry, której jeszcze nie znamy, czyli przykładowo no wiemy doskonale, że ta klauzula na przykład Haalanda, e, podobno rzeczywiście jego jest łatwiej kupić dopiero za rok, a nie w tym konkretnym sezonie, czyli dopiero w dwa tysiące dwudziestym drugim ma być taniej. No jeżeli to miałaby być opcja przejściowa na rok, czyli miałby zostać z nim zawarty kontrakt powiedzmy rok plus rok i ten kontrakt nie byłby za duży i ten kont, i to jego, że tak powiem, premia za podpis nie byłaby za duża, no trochę dużo tego jest, jeżeli w tej wypowiedzi, jeżeli te wszystkie elementy by się spełniły, to tak, ale coś śmiem wątpić, szczerze mówiąc.
No dobrze, no ale mm, potrzebujemy dziewiątki, tak? Potrzebujemy, no może ogólnie rzecz biorąc napastnika, nazwijmy to. Yy, więc jeżeli nie Aguero, no to co, brałbyś na przykład Depaya, czy byś na przykład nikogo wolał nie podpisywać?
No wydaje mi się, że Depay jest jednak lepszym, że tak powiem, zawodnikiem w kontekście takim. No po pierwsze jest młodszy znacznie, po drugie na pewno jest w lepszej formie, a przede wszystkim jest zdrowy. Po trzecie, może to nie jest coś, czego szukamy, jeżeli chodzi o dziewiątkę, ale to jest zawodnik, który może grać na różnych pozycjach. Po czwarte, no chciał go wprost trener i, i chyba jest to człowiek, z którym jakoś tam się już dogadywaliśmy wcześniej. No i po piąte, moim zdaniem na chwilę obecną jest to po prostu lepszy piłkarz niż Sergio Aguero, o którym ciężko coś powiedzieć. No jeżeli on w tym sezonie zalicza trzysta minut na boisku z różnych względów, no to ciężko nam w ogóle mówić o tym, że Sergio Aguero reprezentuje taki lub inny poziom, bo po prostu nie gra.
Yy, tak, yy, czy oni nie mają tyle samo lat, co Suarez i Aguero? Czy ja się mylę?
Wydaje mi się, że Aguero jest dosłownie rok młodszy.
Rok młodszy, aha, okej.
Tak, rok młodszy jest Aguero, dokładnie, więc no, więc tak.
No właśnie, bo tak się właśnie zastanawiałem, że wywaliliśmy tego.
Aguero przychodząc byłby w dokładnie tym samym wieku, co Suarez odchodząc. No w tym, w tym, w tę stronę tak.
No, no właśnie, no właśnie. Eee...
Plusy, no wiadomo, znajomość z Leo Messim. Natomiast ja też nie uważam, że
Brakuje kompana do picia yerby.
no to jest raczej znajomość, bym właśnie powiedział, pozaboiskowa, bo jak się oglądało Argentynę wielokrotnie parę Aguero Messi, to ja szczerze mówiąc nie widziałem tam jakiejś genialnej współpracy na boisku między, między panami.
No, to jest kolejna sprawa. E, tak, to jest w ogóle, to też Kuba Stybor tweetował, widziałem, to jest, to, to by było idealne. E, żeby Griezmann dzisiaj na przykład, nie wiem, strzelił dwie, trzy bramki, I, i po tym sezonie, żeby poszedł do nich na tej fali właśnie.
Tak.
Kat, kat paryski.
Na Neymara się skusili nie potem.
No, no właśnie. No, tylko że akurat z Neymarem to nam e, słabo wyszło, delikatnie mówiąc, a z Griezmannem już mogłoby wyjść bardzo dobrze. I tutaj przypomnijmy, że on już był do P S G raz przymierzany, ale nic z tego nie wyszło. Eee, dokładnie to półtora roku młodszy ktoś napisał jest, dobra.
Tak, no bo Suarez jest chyba z lutego, a Aguero jest z czerwca, więc rzeczywiście.
Okej. Eee, nagramy i zapiszemy live'a, tak. To idzie live, a my go później e, też e, wrzucimy oczywiście na wszystkie kanały. Także kto nie może na przykład, albo woli e, studio konkurencyjne e, w tej telewizji, której nie możemy wypowiedzieć, to proszę bardzo.
Nie, ale to studio jest akurat na bardzo przyzwoitym poziomie w porównaniu z tym studiem polsatowskim, z którego się śmiejemy z tym gotowaniem. No bo przecież tam jest chociażby Sebastian Mila, który jest no, dużym fanem Barcelony, o czym doskonale wiemy i, i rzeczywiście no, coś tam w życiu pograł i na tej piłce się też zna. Z tych wypowiedzi jego można przynajmniej tyle wywnioskować, więc ja uważam, że studio T V P rzeczywiście pod tym względem ekspertów przebija jak najbardziej to polsatowskie, no może mniej gotują, ale...
A no właśnie, no to jest, to jest problem. Dobra, mamy... To ja nawet nie wiedziałem, no bo ja nie oglądam w polskiej telewizji, nawet nie wiedziałem. Nie, nie to, nie to chciałem. Sorry. O, o ten komentarz mi chodziło. Jakby Haalanda się nie udało ściągnąć, to czy Fati się nada na dziewiątce? No wiemy, że tam grał, więc yy, pewnie gorszy od Braithwaite'a nie będzie, tylko problem jest taki, że jakby moim zdaniem on jest idealny na skrzydle, bo jego przesunięto w La Masii właśnie ze skrzydła, z dziewiątki na skrzydło, bo uznali, że tam będzie bardziej pożyteczny i tam się lepiej uda wykorzystać jego walory, więc no moim zdaniem może tam grać, przecież też grał w kilku meczach, chociażby z Realem, tak, dobrze pamiętam, tam gola strzelił. No, no to więc może. Ansu to jest w ogóle fenomenalny zawodnik, więc on sobie wszędzie poradzi. Dzisiaj akurat tutaj w tle nie Ansu, bo dzisiaj jak trwoga to do Messiego, wiadomo. Także dzisiaj, dzisiaj ta koszulka. Ja w ogóle stwierdziłem, że będę na każdego live'a tutaj wrzucał inną, także trochę pokażę wam fajnych koszulek, tak przy okazji, to taki bonusik.
A to widzisz, to mamy, mamy dokładnie taki sam pomysł, natomiast ja, jak wspomniałem, jestem na wyjeździe aktualnie i dysponuję tą tylko jedną, którą mam akurat na sobie. Natomiast jak, tak, jak przywiozę wszystkie, to myślę, że będzie się czym też zaprezentować, bo, bo trochę ich w domu, że tak powiem, jest.
Ale pierze się czasem.
Też, też mam sporo takich fajnych okolicznościowych koszulek. Nie wiem, czy jesteśmy w stanie pokazać tutaj udostępnianie ekranu, a jeżeli nie, to, to wygooglujcie sobie albo może pamiętacie takie słynne zdjęcie Franka Rijkaarda z Xavierem Salą i Martinem i z Joanem Laportą po zwycięstwie w Lidze Mistrzów dwa tysiące piątym dwa tysiące sześć.
To, to gdzie Rijkaard, Rijkaard pali fajkę.
To, że gdzie ja Rijkaard pali wesołego papierosa i obejmuje tak po prostu pod pachami właściwie Xaviera Salę i Martina i, i Joana Laportę i on ma na sobie właśnie taką koszulkę Més que un Club, która jest symbolizuje e, po prostu upamiętnia zwycięstwo to w Lidze Mistrzów w dwa tysiące szóstym roku i to chyba była pierwsza taka okolicznościowa koszulka, którą ja kupiłem, z tego co pamiętam. Do tej pory ją mam, oczywiście jest dawno za mała, ale, ale jest sobie.
Tymczasem Atletico cały czas dwa jeden, osiemdziesiąta siódma minuta. No dobrze. Czy ustawiliśmy się w kolejce po koszulkę następny sezon? Tutaj ktoś pyta. No zdecydowanie nie. Kto nie widział, to niech wejdzie na mojego albo Michała Twittera i możecie je zobaczyć. Ja już zresztą wrzucałem z tydzień temu projekt tej koszulki. No wygląda to tragicznie. Ale przejdźmy do, do tych składów, bo wracamy do cztery trzy trzy i to jest no ciekawy zabieg, bo graliśmy dobrze w trzy pięć dwa i teraz zmieniamy. Jakiś tam zamysł w tym jest. Środek Lenglet Mingueza.
No tak, albo, albo gramy rzeczywiście trzy cztery trzy z Frankiem de Jongiem, który wchodzi po prostu między tych dwóch obrońców, których wymieniłeś.
Będą ciężary.
No to jest ustawienie, którego zaletą jest na pewno taka płynność, ale jednocześnie no, trzeba sobie zdawać sprawę, że każdy z nich jest no, dużo wolniejszy od na przykład Kyliana Mbappé i ta płynność niekoniecznie musi być jakimś wielkim walorem w tym kontekście.
Albo. Yy, tak.
Mnie natomiast ciekawi to, że rzeczywiście wychodzi Griezmann, no bo Griezmann większość ważnych meczów w tym sezonie jednak przegapiał, to znaczy zaczynał na ławce, zwłaszcza te mecze ostatnie. Wydawało się, że w momencie, w którym przeszliśmy na trzy pięć dwa, to w ogóle nie ma miejsca dla Griezmanna w tym składzie i to było też coś, o czym chciałem powiedzieć przy tym pytaniu o Ansu Fatiego, bo w momencie, w którym graliśmy to trzy pięć dwa, no to rzeczywiście rola tego napastnika, którą pełnił Ousmane Dembele jako jeden z tej dwójki, no drugim jest Leo Messi, no to rzeczywiście była też stworzona dla Fatiego, no bo to nie jest taki typowy napastnik jak w cztery trzy trzy, który gdzieś tam stoi na środku i czeka na podania, tylko bardziej taki zawodnik już wysunięty, ale który gra bardziej z głębi pola i wybiega szybko do piłek, tak?
Mm.
Tak jak gra Dembele, no to Fati moim zdaniem do takiej gry byłby idealny, bo właściwie to jest taka gra jak na skrzydle.
jeżeli ten system by się utrzymywał. Natomiast dzisiaj rzeczywiście Koeman zmienia. No cóż,
E, tutaj jest pytanie o innych transferach. E, no już o tym tro-, troszeczkę porozmawialiśmy, ale o transferach to myślę, że będziemy rozmawiać jeszcze dużo, no bo nie oszukujmy się, jak się sezon skończy, a on się skończy no już nie tak długo, bo to będą dwa i pół miesiąca, jeżeli dobrze pamiętam, mm, to będziemy mieć, e, całe lato, żeby właśnie takie rzeczy omawiać.
długo.
Na pewno też sobie zrobimy jakieś, jakieś wolne w międzyczasie, ale, ale nie będzie ono, znając życie, jakieś bardzo długie. E, zobaczymy.
Ja też przeglądam komentarze właśnie, nie patrząc na te, które są.
Mm. No to masz, no to pytanie jest do ciebie takie, widzisz. Znaczy do ciebie, no w sumie do mnie też. Więc jeśli chodzi, e,
A tak, ale Adrian, Adrian nie pije alkoholu, więc
co nie znaczy, że nie pił kiedyś. No spróbowałem, e, wszystkich tych trzech. To San Miguel to jest, e, słabiutki. Ten Chibeca to jest taki najtańszy, taka wielka butla, to zawsze jak, e, jest tak zwany botellón, to, to, e, czyli, e, picie w kółku, <laughs> to, e, to jest na plażę, to, to głównie młodzież, e, spożywa. I ja już młodzieżą nie jestem. Mm, e, Estrella, e, lepsza jest Estrella Galicia. Ktoś mnie nawet pytał, ile by kosztowało wysłanie skrzynki Estrelli Galicji do, do Polski, ale
no właśnie to miałem powiedzieć, że ja po roku mieszkałem właśnie w Galicji, czyli w Santiago de Compostela, jak najbardziej, no o ile Estrella ma ten swój, ta zwykła Estrella ma ten swój klimat, jak jest trzydzieści stopni i się leży na plaży w Barcelonie, no to wtedy wiadomo, byle było zimne i można ją pić. Tak Estrella Galicia jest absolutnie najlepszym hiszpańskim piwem i właściwie jedynym pijalnym hiszpańskim piwem, tak po prostu dla walorów smakowych. Ona jest w polskich sklepach, może w sklepach mniej, a częściej w knajpach na pewno. To jest taka czarno-czerwona butelka, po prostu Estrella, Estrella Galicia, możecie sobie zobaczyć.
tak.
Polecam.
A poza tym, a poza tym tego nie, nie mam pojęcia, czy to jest w Polsce, ale, e, polecam Moritz. Taki to jest, Moritza nie ma.
Nie ma. Moritza nigdy nie widziałem w Polsce.
Aha, no właśnie. No to słuchajcie, musicie przylecieć do Barcelony, jeżeli będzie tylko taka możliwość, i polecam Moritza, bo to był pierwszy browar w Barcelonie w ogóle i do tej pory jest Fabryka Moritz i tam właśnie w tej Fabryka Moritz Laporta miał swój, e, sztab wyborczy.
I ciekawostka jest taka, że oskarżano go wtedy o działanie na szkodę klubu, bo klub od dawien dawna ma e, umowę ze Estrellą. Zresztą dzisiaj dostałem maila e, z klubu w sprawie jakiejś kampanii reklamowej Estrelli wspierającej gastronomię. Jeszcze szczerze mówiąc nie patrzyłem.
Tak, i kończąc ten temat, tutaj ktoś skomentował, że lubi Inedit z browaru Damm i to jest absolutnie najlepsze z tych wszystkich piw, które wymieniliśmy. To jest taka trochę bardziej z wyższej półki, także to nie jest takie bardziej kraftowe. Natomiast no, e, mamy tutaj w polskim barcelonizmu jednego browarnika, specjal-, specjalistę, ale, e, <laughs> no.
Może kiedyś do nas zawita. Z innej beczki chciałem się wybrać w maju na mecz. No więc tak, po pierwsze to nie wiadomo, kiedy mecze wrócą. Bo znowu coś tam przebąkują. O, poczekaj, ja muszę schować ten komentarz, bo on mi zasłania pół ekranu. I, i zrobimy może po prostu już tak. Więc tak, nie wiadomo, kiedy kibice wrócą. W tym momencie sytuacja z kowidem, przynajmniej w Barcelonie, nie wiem jak jest dokładnie w innych regionach, bo to jest bardzo dynamiczne, jest taka, że no jest lepiej trochę, to znaczy poluzowano gastronomię. Właśnie od poniedziałku otworzono gastronomię od samego rana do godziny siedemnastej, także można normalnie sobie iść do, do knajpki. Do wieczora jest oczywiście na wynos, więc no wszystko funkcjonuje w miarę normalnie. Jest taka namiastka normalności. Nie ma zupełnie ludzi w Barcelonie cały czas oczywiście. Prawie nikt nie przyjeżdża. Wczoraj byłem na Rambli, Rambla pusta. La Boqueria też.
Ja się i, i ci przerwę, coś istotnego właśnie z punktu widzenia tych, którzy się wybierają, bo ja sprawdzałem to przy okazji wyjazdu na wybory, który się ostatecznie nie odbył między innymi z tego powodu. Tanie linie, czytaj Ryanair, Wizz Air mają przewidziane wznowienie lotów do Hiszpanii, w tym do Barcelony, na ostatni tydzień marca, czyli ten dwudziesty dziewiąty, trzydziestego, trzydziestego pierwszego marca przed Wielkanocą. Na chwilę obecną do Barcelony nie lata nic, poza Lufthansą z przesiadką oraz K L M-em z przesiadką. Tylko i wyłącznie z Warszawy albo z Berlina, a i tak jest za każdym razem z przesiadką i loty zaczynają się od tysiąca złotych w dwie strony. No ale w kwietniu powinno być już lepiej, też na to zresztą liczę.
Tak, no więc
A i te bilety są sprzedawane na kwiecień oczywiście, więc jeżeli ktoś się nie boi zamrożenia pieniędzy w Ryanairze, przynajmniej w niskiej kwocie, to, to można.
tak, tutaj dziękuję bardzo za reklamę, Marcin. Jak tylko będzie możliwość, to zapraszamy na zawsze na wakacjach. Na razie zawsze na wakacjach zostało zamrożone z wiadomych przyczyn. Już właściwie rok, ale na pewno kiedyś tam wrócimy i mamy nadzieję właśnie, że będzie to w miarę szybko i wtedy zapraszamy na nasze wycieczki, nie tylko piłkarskie, bo chodzimy po całej Barcelonie właściwie i, i, i zwiedzamy i oprowadzamy ludzi już wiele lat.
A, widzę, że jest pytanie jeszcze od Wiesława, czy na plaży już nie słychać co trzydzieści sekund beer, cerveza, agua beer. To jest dobre pytanie, jak tam Adrian stan?
A właśnie, właśnie słychać, wrócili. Także ponieważ można już normalnie w miarę na plażę chodzić, to oni się też pojawiają. Nawet wczoraj mnie jeden zaczepiał, jak wyszedłem z psem.
<laughs> Także mnie to trochę rozbawiło, tak jakbym był właśnie jakimś tam przyjezdnym. Więc pojawili się, więc koniunktura wraca. Na, natura się naprawia. Nature is healing.
Tak. Ja pamiętam taką historyjkę, jak kiedyś było zaćmienie księżyca, jak akurat byłem w Barcelonie. No więc wyglądało to w ten sposób, że wszyscy Erasmusi wtedy właściwie wylęgli na plaży, spędzaliśmy noc na plaży. Tam każdy sobie rozłożył kocyk i tak dalej, fajnie, no i krążyli właśnie ci sprzedawcy, którzy próbowali nam sprzedać piwo, jeżeli ktoś był niezaopatrzony albo skończyły mu się zapasy. I zaczęliśmy po prostu odmierzać na stoperze, co jaki czas mniej więcej pojawia się ktoś rzeczywiście, żeby próbować nam coś sprzedać i średnia nam wyszło, że co trzynaście sekund podchodziła kolejna osoba, próbując nam coś wcisnąć.
Dokładnie. Dobra, piłkarze wychodzą, także my też już spadamy. Dziękujemy Wam bardzo za tego krótkiego live'ika i do następnego. Oczywiście, jeżeli by się udało jakimś cudem remontadę zrobić, to słyszymy się zaraz po meczu, a jak nie, to <laughs> tak, to właśnie.
To będzie live pomeczowy, absolutnie.
Także dzięki wielkie. A i poczekaj jeszcze na koniec. Wszystkiego najlepszego z okazji naszego święta. Dziękujemy bardzo. To pierwsze urodziny, pierwsze życzenia, jakie usłyszeliśmy chyba dzisiaj, przynajmniej ja. Także trzymajcie się i jedziemy Visca Barca.
Siema.